Posłuchajcie tego.
Jak wygra Trzaskowski, masło będzie po pięć złotych, tak czy nie?
Yyyy... to, to jest, to jest...
Tak czy nie?
Myślę, że tak.
O.
Bonjour.
I mógłbym się teraz wyzłośliwiać i przypominać, że jak Tusk dojdzie do władzy, to obiecywał, że paliwo będzie po pięć dziewiętnaście.
Kiedy ta jedna prosta decyzja, żeby paliwo było po pięć dziewiętnaście?
No, wyzłośliwia się pan w sposób bardzo konsekwentny.
Leszczyna obiecywała, że nagle pieniądze w służbie zdrowia się znajdą jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Mógłbym przypominać Hołownię, który mówił, że jak on dojdzie do władzy, to lekarz sam będzie do ciebie dzwonił i pytał, czy wszystko jest w porządku. Dzwoni do ciebie lekarz?
No, tak jakby.
Ale nie to jest w tym wszystkim najważniejsze. Najważniejsze jest co innego. Najważniejsze jest to, że prezydent nie ma żadnego wpływu na cenę masła.
Tu są naprawdę poważne sprawy.
I oni nie ze mnie, tylko z ciebie robią idiotę. Jeżeli myślisz, że tak jest wszędzie, to uprzejmie cię informuję, że nie, nie jest. Tak samo w innych państwach Unii Europejskiej, dlatego że oni mniej więcej swoich wyborców traktują jak pełnosprawnych intelektualnie. Więc wiecie, no mówić można wszystko, ale to jest naprawdę już szczyt. I warto wyciągnąć z tego wnioski.